Jesteś też macochą, bo on przecież ma dzieci. Jak się odnajdujesz w tej roli?
Wiesz co, ostatnio spotkało mnie dużo hejtu, ponieważ dzieli nas wiele różnic. Ich poglądy nie są związane tylko z miłością i emocjami, ale głównie też pieniędzmi. Ja na przykład bardzo lubię wydawać pieniądze, a one mają inny punkt widzenia. Dlatego te różnice są niestety się tak gryzą.
Ile lat mają jego dzieci?
20 parę.
Czyli rozumiem, że masz średnie relacje z nimi.
Tak, ponieważ wiesz, ciężko jest być macochą zarówno w Polsce, jak i w Stanach, ale w Ameryce jest jeszcze ciężej, ponieważ jednak każdy chciałby żyć jak najlepiej, a jak pojawia się nowa kobieta, jest to w pewnym sensie zagrożenie.
Ale rozumiem, że zaakceptowały wasz związek i wasze zaręczyny.
Tego nie wiem, ale szczerze mówiąc pilnuję swojego biznesu i nie mam kontaktu.
A chciałabyś mieć dziecko? Chciałabyś być mamą?
Na ten moment zdecydowanie nie, ponieważ jednak mamy ciężkie relacje z jego rodziną. W przyszłości za jakieś może, nie wiem, 20 lat, nie, mój partner na pewno będzie żyć. <laughs> Nie, szczerze powiem, że na ten moment nie planuję. Na ten moment również nie planujemy ślubu, ale oglądam jakieś tam sukienki.